Jeśli myślisz o imporcie z Chin do Polski przez Alibabę, zatrzymaj się na chwilę i obejrzyj to wideo, by oszczędzić masę pieniędzy na błędach, które możesz popełnić. W tym filmie powiem Ci o najważniejszych rzeczach, które musisz wiedzieć, zanim wydasz jakiekolwiek pieniądze na towar na Alibabie. Zakup na Alibabie to nie jest tylko i wyłącznie proces polegający na kliknięciu, kupieniu, zapłaceniu i koniec, wszystko zrobi się samo. Nie, import z Chin jest bardzo dochodowy, ale musisz wiedzieć te rzeczy, by nie stracić pieniędzy. Na samym wstępie, czy wiesz w ogóle, czym różni się Alibaba od AliExpressu oraz od jeden sześć osiem osiem? Alibaba to platforma B dwa B, czyli dedykowana firmom kupującym towary od producentów lub hurtowników. AliExpress to platforma dedykowana dla konsumentów, na której kupujesz małe ilości w celach raczej testowych lub na użytek własny. jeden sześć osiem osiem to wyższa półka. Tam zazwyczaj sprzedają producenci i wielu sprzedających na Alibabie oraz AliExpress również zaopatruje się na platformie jeden sześć osiem osiem. Natomiast dzisiaj skupimy się na platformie Alibaba, która to jest w języku angielskim i jest stosunkowo łatwa w obsłudze i w zamawianiu towarów. Moi drodzy, punkt drugi, sprawdzenie dostawcy. Zanim klikniesz ten magiczny przycisk Contact Supplier albo dokonasz zakupu, musisz zrobić poniższe rzeczy. Przede wszystkim szukaj producentów ze statusem Gold Supplier oraz producentów ze statusem Verified. Zawsze przed zakupem sprawdź opinie innych kupujących na temat dostawcy oraz na temat samego towaru. Pamiętaj również, że część produktów wymaga specjalnych certyfikatów, dlatego jeśli są one wymagane, szukaj producentów, którzy je posiadają. Pamiętaj, nie bój się zapytać o numer rejestracyjny firmy, numer licencji eksportowej, poproś o zdjęcia fabryki, real photo produktów. Uczciwy sprzedawca nie ma nigdy nic do ukrycia. Krok trzeci. Incotermsy, czyli bardzo ważna rzecz. Pojęcia takie jak F O B, C I F, E X W to skróty, które musisz poznać przed pierwszym zakupem. To nie są tylko skróty, to określenia, które precyzują to, kto płaci za transport, cło, bierze na siebie ryzyko, czy odpowiada za organizację frachtu. Dla przykładu F O B, czyli Free on Board. Dostawca płaci za dostawę towaru do portu i odpowiada również za odprawę celną eksportową. C I F, jeden z warunków, na którym wielu importerów niestety wkopie się w problemy. Dlaczego? Ponieważ C I F teoretycznie to warunek, w którym sprzedawca musi zadbać o transport do Polski. Niestety wiele kosztów nie jest wliczonych w cenę, którą uzyskasz od producenta. Raczej wybieraj F O B. E X W to kolejny z warunków. E X W, czyli Ex-Works, to kolejny z warunków. Zakłada on, że producent odpowiada jedynie za przygotowanie towaru i przekazanie ci go na bramie. Ty jako importer będziesz odpowiadał za organizację podjęcia towaru od producenta oraz cały dalszy proces związany z transportem do Polski oraz odprawą celną w Polsce. Krok numer cztery, czyli transport. Masz trzy główne opcje. Fracht morski, który niestety jest najdłuższy, ale jednocześnie najtańszy.
Kolej, która jest czymś pomiędzy transportem morskim oraz transportem lotniczym. Jest ona droższa niż transport morski, jednak troszkę szybsza. Trzecia opcja to transport lotniczy. Najdroższa, ale też najszybsza. Twój wybór zależy od wagi towaru, gabarytu towaru oraz tego, czy ci się po prostu spieszy. Niestety transport lotniczy często jest nieopłacalny z racji na to, że jest bardzo drogi. Jeśli coś jest niewielkiej wartości i jednocześnie jest ciężkie lub też zajmuje dużo miejsca, no to niestety zazwyczaj będziesz zmuszony korzystać z transportu morskiego. Krok piąty, czyli cło i V A T. Pamiętaj, że w Polsce przy imporcie musisz zapłacić podatki. Pierwszym z nich jest cło. Jak sprawdzić stawkę celną, znajdziesz w innych moich filmikach, podpinam go na górze. Zazwyczaj cło to kilka, kilkanaście procent. Drugi z podatków to V A T. Podstawowa stawka to dwadzieścia trzy procent i większość towarów, które będziesz importował z Chin do Polski, jest objęta stawką dwadzieścia trzy procent. Przy niektórych produktach raczej rzadko będziesz zmuszony jeszcze zapłacić akcyzę. Pamiętaj również, że niektóre produkty, takie jak na przykład rowery elektryczne, objęte są cłem antydumpingowym, który znacznie podnosi cenę końcową produktu. Krok szósty. Odprawa celna. Gdy towar dotrze do Polski, musi zostać przedstawiony urzędowi celnemu oraz odprawiony. Odprawę celną zazwyczaj zleca się agencji celnej, dlatego zanim dokonasz zakupu, znajdź agencję celną. W razie co polecam Ci na przykład naszą firmę. Pamiętaj, że do odprawy celnej będziesz potrzebował określonych dokumentów. Najpopularniejsze z nich to faktura, tak zwany invoice przetłumaczona na język polski, packing list, potwierdzenie płatności oraz deklaracja zgodności dla niektórych towarów. Przydatny może być jeszcze kontrakt. Krok szósty. Certyfikaty, deklaracja zgodności, zgodność z normami europejskimi. Pamiętaj, że część towarów musi spełniać określone wymogi. Nie jest to takie łatwe, jak może się wydawać i niektóre produkty niestety wymagają nieco więcej pracy. Pamiętaj, że dla takich produktów będziesz potrzebował deklaracji zgodności, którą powinien wypisać producent. Pamiętaj, by nie ściągać produktów, które nie spełniają norm europejskich, ponieważ może dojść do tego, że urząd celny zatrzyma takie towary i będziesz musiał poddać je utylizacji na twój koszt. Krok ósmy. Ubezpieczenie towaru oraz ryzyko. Ryzyko zatopienia, zniszczenia towaru w transporcie jest niskie, jednakże trzeba mieć je zawsze na uwadze. Dlatego zawsze ubezpieczaj towar na czas frachtu. Krok dziewiąty, czyli minimalna wartość zamówienia, tak zwane M O Q, M O K, różnie wymawiane, różnie czytane w Polsce. Moi drodzy, niektórzy producenci mają minimalną wartość, yy, oraz ilość towarów, które Wam sprzedadzą. O co chodzi? Niektórzy producenci nie sprzedadzą Wam jednej sztuki produktów, ponieważ im się to po prostu nie opłaca. Mogą oni powiedzieć, że ich M O Q wynosi na przykład pięćset sztuk i tyle też będziecie musieli zamówić, żeby w ogóle do takiej transakcji mogło dojść. Pamiętajcie jednak, że mity o tym, że import z Chin można zacząć na przykład zamawiając tylko jeden pełny kontener czterdziestka, To już jest dawno nieaktualne. Możecie importować z Chin towary naprawdę, w większości wypadków kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt sztuk. Musicie znaleźć tylko producenta lub resellera, który zgodzi się sprzedać Wam taką ilość. Na szczęście takich sprzedawców jest bardzo dużo. Krok numer dziesięć. Komunikacja ze sprzedawcą. Pamiętaj, by pisać w języku angielskim, najlepiej niezbyt skomplikowane zdania, prosto, łatwo, tak żeby to było zrozumiałe. Pamiętaj, by kontaktować się ze sprzedawcą na czacie Alibaba, tak żeby ta historia została. Bardzo często sprzedawcy odsyłają do zewnętrznych komunikatorów i co gorsza proszą cię, żebyś zapłacił poza platformą. Jeśli dopiero zaczynasz, nigdy się na to nie zgadzaj, całą komunikację prowadź poprzez platformę oraz dokonaj płatności również poprzez platformę. Krok jedenasty, moi drodzy, zawsze zamów próbki, jeśli dopiero zaczynasz lub podejrzewasz, że towar może nie być zbyt dobrej jakości. Zamówienie próbek nie jest trudne, bardzo często również nie jest też kosztowne, dlatego pamiętaj o tym, lepiej stracić dwa trzy tygodnie na dostarczenie lotniczo próbek, niż wkopać się w kiepski jakościowo towar. Natomiast jeśli dopiero zaczynasz i twoje zamówienie nie będzie zbyt drogie, będzie na przykład kosztowało na przykład pięćset złotych, lepiej odpuść sobie próbki. Nie ma sensu. To nie są duże wartości. Natomiast gdybyś zamawiał towar o wartości na przykład trzydziestu, pięćdziesięciu, stu tysięcy złotych, lepiej zawsze te próbki zamówić. Krok dwunasty, czyli kalkulacja końcowa. Bardzo dużo importerów nie liczy, szczególnie początkujących, nie liczy całkowitego kosztu importu towaru. Do samej ceny produktu musisz dodać szereg kosztów, które znajdują się po drodze, takich jak na przykład transport do kraju, cło, V A T, cło antydumpingowe, nawet same koszty magazynowania, czy to w Chinach, czy w Polsce, koszty pakowania, koszty robocizny z wydawaniem towaru. To również musisz uwzględnić. Jeśli sprzedajesz na Allegro, pamiętaj o weryfikacji prowizji Allegro. Jeśli chcesz importować towar z Chin, możesz to robić samodzielnie lub korzystać z pomocy pośrednika. W razie co, zapraszamy do nas, gdyby nie chciało Ci się robić tego samodzielnie. Jeśli natomiast chcesz się nauczyć, jak importować towar samodzielnie, możesz też zapisać się na nasz kurs importu z Chin. Link na dole, niebawem będzie gotowy, zapraszamy serdecznie. Dzięki za oglądanie, zapraszam na mój kanał, kilkadziesiąt darmowych wideo z darmową wiedzą na temat importu z Chin. Jestem pewien, że Ci się przyda. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, cześć.